Elo! Cześć Barteczku, hello!
Cześć Krzysiu, dzień dobry. Witam, witam.
Jak wczorajsze duo? Maraton ligi.
A Krzysiu.
Czekaj, ja dobrze widzę, że ty Fiorem napierdalasz?
Tak.
A nie, dobra, to konto Bruce'a. Jeszcze tak, widzę, że na zielono było, mówię, nie no, bo a to nie może być Bartek na Fiorze.
Szkoda gadać.
O kurwa, raz, dwa, trzy, <laughs> pięć z rzędu poszło. Ale wcześniej był winstreak, to też tak.
No, bo już było trollowane, kurwa, Krzysiu. Takie granie to sranie, nie granie, wiesz?
Widzę, że już wchodzisz na egzotykę. Morgana w lesie, to chciałeś chyba Leonę skontrować. <laughs>
<laughs> Ale...
Mamon zawsze mówił, że kontruje Leonę. <laughs>
O, znaczy to było na odwrót, że Leona kontruje Morganę, nie odwrót.
A, że Leona kontruje Morganę, o kurwa, dobra, to ja nawet nie ogarniam, co kontruje co.
No.
No egzotycznie. A to już sam grałeś wczoraj.
Nie, z Kubonem. Ostatnia tylko była solo.
Nosan Al-Gaib, a dobra, ma taki nick, Nosan Al-Gaib.
No tam zaczęło się trollowanie, jak już weszła Morgana, bo powiem ci, że no pada psycha, pada psycha.
Zrozumiałe. Ale wiesz co, właśnie czasem zmiana piku daje takie odświeżenie, że takie znowu takie flow do grania, motywację łapiesz, więc rozumiem, że to były te poszukiwania może trochę takiegoś fajnego pika, który ci sprawi fun i przyćmi trochę ten smutek porażki potencjalnej.
Morgana w lesie była to. Ale fajna była Morgana w lesie, tylko że no chyba nie jest w mecie teraz.
Nie, ani chuj, ani trochę. <laughs> Powiem ci, że ja nie widziałem Morgany w lesie chyba od początku sezonu, który to gram.
<laughs>
Wiesz, co nie znaczy, że coś jest słabe i to jest piękno tej gry, że tak naprawdę możesz być trendsetterem i wprowadzić coś do mety. Ale za to ja mam coś świeżego.
Co masz?
Uwaga! To jest Kled z Graspem Hullbreakerem na pierwszy item. Jest bardzo silna linii i rucha wieżę w paręnaście minut. Zobaczysz. Nim plejty spadną, pierwsza wieża upadnie.
No dobra. Dobra.
A?
No dobra.
Dobra. Dobra.
Specjalnie wziąłem Sejuani, żeby coverować topa, Krzychu. Gram pod duo partnera. Męczymy twojego przeciwnika, żeby puścił soki.
Dobra. Podoba mi się to. No to ja mam właśnie ten rune page jest najbardziej dręczycielski na linii. Bo zacząłem sobie wczoraj w ogóle rozkminiać pewne rzeczy, bo właśnie w LoLu jest dużo niuansów i właśnie jednym z niuansów jest na przykład właśnie dużo jest takich niuansów w runach. No i tak zacząłem się zastanawiać, dlaczego mi się lepiej gra z Graspem niż z Conquerorem, skoro Conqueror to jest dobra runa w sumie na Kleda. I rozkminiłem to tak, że problemem w drzewku żółtym jest to, że grać taką runkę, która się nazywa Triumph. Ona chuj ja daje. Useless jest ta runa, a w drzewku zielonym mam na przykład Przerost albo Unflinching, które daje mi całkiem sporo. Bo gdzieś tam w late game to jest dodatkowe 300 HP, do tego Grasp dodatkowe HP i uznałem, że obrażenia z Graspa są podobne pewnie jak z Conquerora, bo tego nie idzie wyliczyć.
Więc finalnie zdecydowałem, że zagram bardziej pod laning phase.
O proszę.
I właśnie ten grasp z tym, z przerostem dobrze się tutaj łączy. Szenik to jest tutaj prosty target do dymania w razie gdyby padł, to... Znaczy w ogóle on też outpusha nie ma.
Czyli to jest Zac w lesie, Talia nam idzie.
Wiesz co, ja też widywałem Zaka na suporcie. Nie wiem, czy to jest to. Ale raczej to będzie Zac chyba w lesie.
No to jak Zac na saporcie, to co by było w lesie?
Talia mogłaby być.
Czyli to jest twój wymysł jakby, żeby brać graspa?
Tak.
Okej, to taki trochę jesteś inwentor.
Ja uwielbiam kombinować i wymyślać sobie rzeczy. Dlatego dla mnie ta gra była najbardziej atrakcyjna. Jest najbardziej atrakcyjna, jak wchodzi nowy sezon i możesz tworzyć coś swojego, coś nowego, wyszukać jakichś nowych opcji.
A to Kubon mówił, że lubiłeś na przykład LW na Varusa na pierwszy item.
A tam Kubon to... LW dziwnym przypadkiem po tym, patch później albo dwa patche później dostało nerfa. Tyle powiem.
O kurde, Krzysiu, znerfiłeś LW?
Zobaczyli to potężne LW na IEM Hanover i Riot znerfił.
<laughs>
Zresztą Varus to jest caster DPS. Gdzie jest problem?
Ja nie widzę problemu.
Ja też nie widzę.
Dobra, ja robię tak, 3 kampy i wchodzę na topa, ewentualnie 4.
To ja mogę dać mu się spuszować tam na którymś momencie.
Dobra, ale wiesz, jak będziesz miał okazję zabić solo, ja cię nie będę powstrzymywał, <laughs> jak sytuacja na froncie.
Jest bardzo w porządku, bardzo w porządku. Ja go obijam, on mnie obija. Ale to jest na rękę dla mnie. Dam mu się spuszować. Zwarduję. W razie counterganka.
O, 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 świnia biegnie.
Ginie.
No i po co ta świnia biegła? No i po co świnia biegła?
Widzisz jakie to...
GJ Krzychu.
Cyk! Kurwa, oklikany, Duduś. Dobra, cofamy, bo on tepnie.
I git.
Pewnie.
To jak tepnie, mogę go zabić z tobą, jeżeli masz życzenie.
Wiesz co? Możemy, ale zrób se kampa, zrób se kampa. Bo on będzie to chciał skraszować. To po tym jak...
To ja robię blue i idę, no.
Tak. Wiesz co, nie wiem, czy on ma wizję. Chyba nie ma. Chyba nie stawiał.
Ma.
Ma? A, to nie, to nie, to jest to. Tylko...
Dobra, i tak idę, na gnojka.
O kurwa, nie trafiłem wędką. No dobra, nie, nie, nie. To już trzeba będzie odpuścić, dobra.
Dobra. Dostał.
Ja bym zostawił topa na razie, jest super.
Dostał.
I tak tu mam Freeza. No tu możecie bejtować na walkę, bo ktoś tu może być, ale może też tu nikogo nie być. Okej.
Dobra.
Okej. Jest tu Zac, wiesz co, ja mogę się tu bić teoretycznie.
To chcemy? No dobra.
Ale... Nie wiem, czy nie strzela pierwszego.
Oczywiście, oczywiście.
Ale uciekaj chyba.
No szkórka, rurka.
Dobra, padnie.
Dla mnie worth, szybszy recall.
O. Właśnie, to mi się podoba. Pozytywy, pozytywy.
O! O proszę.
Essa?
Zobacz, nazywa cię Bogiem. To wszystko kwestia tej runy.
<laughs> Ej, ale naprawdę, ta runka mega banger. Wyleczyła mnie 170, zadała 230 obrażeń, zwiększyła mi HP o 55. Second Wind mnie wyleczył 400 HP. Bo to z Doran Shieldem, Second Windem, Graspem masz taki regenik, że oni ci nie...
Nie no, Krzychu, ty jesteś matematykiem.
Nie no, 30, 38 z matury miałem akurat tutaj, ja nie nazwałbym się z podstawy.
No to profesorem, profesorem, o.
Profesor.
No też zobaczcie, jak bardzo psychika ludzka jest ważna. Krzychu uważa, że grasp OP i od razu to robi.
No i patrz kurwa, do handy!
O.
I matematyczny Kled miał 16 HP i go zabił. <laughs> I powiem tak, Second Wind w tej walce wyleczył mnie 110.
I to wszystko dzięki Graspowi.
W tej jednej waleczce.
Tak.
Działa, działa. Grasp jest OP, jest OP. Kled ma taką cechę, że ma najwięcej HP w grze z wszystkich postaci bazowo. I to ma dużo więcej od innych. I dlatego Grasp się na nim jakoś wybitnie skaluje, tak samo jak Demolish. I Second Wind zresztą też. Ale ja bym teraz topa zostawił, bo muszę dofarmić na Hullbreaker. I wtedy będę miał Hullbreaker, robimy tego ganka i bierzemy całą wieżę na strzała. Ewentualnie możemy tu właśnie obiektywy robić na topie. Czerwiaki, no Shen tam zszedł, Shen tam zszedł, ja do was mogę też biec. On ma Erkę, nie ma, nie ma, nie ma Erki, więc jest okej, dobra. Tu zwarduję.
Dobra. Zabite. Idę w jego reda.
Okej.
Zapraszam na jebalnię w razie czego.
Wiesz co, ja tutaj pusznę i zejdę od razu. Mam Erkę, żeby do ciebie szybko dobiec.
Na bocie dajwują. Będzie zaraz tragedia. A proszę.
2-0.
Wykrakałem niepotrzebnie.
Dobra, powiem ci tak, ja idę po Hullbreaker, crashuję tego wave'a.
Okej, okej.
I zaczynamy krucjatę. O, Shen tepnął. Dobra, wezmę mu plate'a.
O, za.
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
Swoja przygodę ze streamingiem ARQUEL rozpoczął 19 sierpnia 2015 roku.
Ty, ja tam, Krzysiu, chyba muszę iść, co? Idę. Jak wybejtujesz pięknie, to pięknie zabiję.
W kwietniu 2021 zaskoczył widzów
Nic się nie bój, Krzysiu.
Czekaj.
streamem z basenu podczas 24-godzinnej transmisji. W ciągu swojej
Nie, nie, ja
Oj.
bogatej kariery ARQUEL
przesadziłem, ja przesadziłem, ja przesadziłem, ja przesadziłem. Dobra, mam TPK. Jest
Ja już
doświadczył kilka
okej, cofnij, cofnij,
przesadziłem.
kociak między innymi za
cofnij jak możesz.
Nie muszę.
O.
pokazanie sceny z posklatkami w
Dobra.
Uciekaj.
Teraz cofam.
trailerze wideo.
Aj.
Oj, dead.
Później został
Strollowałem cię.
Kurczę, ospleszował, ospleszował.
zbanowany za pokazanie mema dotyczącego tej sytuacji.
Nie, ja już tak to za mocno.
Ja
Myślałem, że zabiję.
Kolejna blokada była związana z rzekomym rasizmem.
nie miałem, wiesz co, pasywy, ale to nic, teraz będzie moja tura. Moja tura będzie polegała na tym, że on recalluje do bazy, ja mu rozpierdalam wieżę. Czek.
Dobra, dobra.
A to w ogóle AP Zac z Conquerorem, oj, oj, oj. O, Bard go łapie, dobra, Bard go ma. No to Shen traci wieżę, patrz. Patrz to, to jest jedno podejście do wieży.
Ale gówno się odwala. Ale sraka. Czemu oj?
Przerwał mi Rikolka.
A, to go zabijasz.
O kurwa. Nie chyba. Bo za kulec tu jest.
Idę.
Nie, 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 nie.
Nie idę.
Dobra, dobra, jest okej, jest okej, zobacz. Shen jest dobity, zobacz, ile mu wieża ma. Wieża jest bardzo, bardzo low. Więc ja teraz przyjdę i mu tą wieżę wezmę. To, że mnie zabił? Nie ma znaczenia. Nie ma. Oro, Krzysiu, widzę. No oro, oro, widzisz. Działa ten ogólnie, ten build. Śmieszny jest. Dobra, wieża wzięta. Nie, tej nie złapię.
Jejku, ile ty jej zabrałeś? Jesteś asasynem.
Trochę też, no. Tego też zabijemy. Dobra, jednak nie, bo spadnę ze szczury. To nie ma znaczenia, bo zaraz ją nabiję i bierzemy wieżę. Go?
Ja smok, ja smok, ja smok. Tam z tobą Bard jest.
Oj.
Jest Bard. Robię. Morderstwo.
Morderstwo.
Znaczy zabójstwo, no jeden...
Mocno, mocno powiedziałeś, nie? Z premedytacją, morderstwo z trzeciego stopnia.
<laughs>
Dobra.
100 zł grzywny albo 25 lat więzienia.
Więzienia. Tu już nie ma trochę co robić, to tak, zakoweruję. Dobra, rób Drake'a, no ja idę do ciebie. I tyle. Tutaj zrobimy. O, dobre, to jest dobre.
Ała.
Nie, ja ginę. Ja odjebałem, ja odjebałem. Wskoczyłem w kamienie Talii, wiesz?
Mam perkę za 2.
Tutaj musicie uciekać. Dacie radę? Dobra, dacie radę. Dobra, no, mamy Drake'a z tego. A to ja przyintowałem. Chyba se staraka wrzucę trzeciego. Ja może do mida zejdę po prostu zerką, spróbuję tam Talię ukąsić. O, zabrałeś.
Ha, dobra.
No, nie wiem, czy to nie przesadza trochę.
O, nie wiem, czy nie zabija przypadkiem. Tak.
O kurwa, zabija i jeszcze fleszuje w dobre miejsce, w którym ja nie będzie. Dobra, Shen zerkował. Szkoda, że nie zostałem tam na linii. Wezmę wave'a, żeby nic nie pusznęli. I patrz to, jak ta wieża spadnie, nie? To jest ciekawy widok.
To jest ciekawe, że ty bierzesz tier 2, a oni gonią Ezreala.
Patrz.
O kurczę, no naprawdę.
Nieźle, nie?
Tak, tak, tak.
I jedziemy z kolejną. <laughs>
Kurde, co jest? <laughs>
I tak to leci.
Bestia.
Dobra, i chyba nie będę brał. Dobra, kiwka poleciała. Cyk. Zaraz jest Drake.
Tak.
Dobra, trzech tu było.
Ale bestia.
I zabiłem Lux, więc jest git.
Tak. Ale o tego smoka to bez ciebie chyba nie mamy z kim zawalczyć, co?
No, teoretycznie Taliyah jest na górze bez ery, nie wiem, jeszcze ma TP. Ucieczka, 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 ucieczka. Oj, Ahri zmisowała całe combo! Ahri się wylała. No 3 na 2 to było.
Nie mogę bez ciebie, nie mogę bez ciebie w ogóle walczyć.
Nie może, nie możecie, nie możecie.
Ona tam stepowała, ona tam stepowała, przysięgam. Nie wiem, Krzysiu, gubimy się w tej grze.
Tak, wiesz co, i tam było trzech, was było dwóch, jedyne co to wycofanie się, ale wiadomo, że to nie jest też takie super intuicyjne. Dobra, ten smok overall nie ma większego znaczenia. Wiem, że nie potrzebujecie.
A i tak na side robisz najwięcej, tak naprawdę side twój to jest potęga.
To jest potęga, no. Więc trochę nie chcę na razie z niego rezygnować.
Bounty.
Ale dopiero teraz jesteśmy do tyłu w goldzie, więc trochę to zajęło.
Dokuczają ci.
Dobra, uciekam zery. Kurwa, goni mnie tym protobeltem.
Ty, no, oni przesadzają. Jak tutaj dobrze zagramy, to powinniśmy zabić wszystko.
Mam ją. Martwa.
Dobra.
A dobrze powiedziałeś, przesadzają. No i tak właśnie było, przesadzili. O, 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 kurwa, nic nie trafiła. No nic, wylała się. O, jeszcze Shen tu jest. Ja bym uciekał stąd chyba.
Tragedia.
No.
Nie chce mi się nawet krzyczeć, nie chce mi się narzekać, jest super. Na Zac potwór, 12 fragów. Ten cooldown zabija.
Tu Taliyah u mnie jest. Dobra, tu jest Taliyah. Mamy ją, mamy ją, mamy ją, mamy ją. Ona będzie erkowała. O kurwa, flesznęła się, no nic. Nie, no nie, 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 nie.
Nie mają minionów.
Oni się dają no łapać, nie, no taka lipa tu jest grana. Ja mogę tam zaraz erkować. Dobra, erkuję tam i chuj. O, mamy jednego, Skibidi.
Dobra.
Zac może wskoczy.
Jest na plecach. O!
Tak!
Nie! Co za zaerka dzika z dupy. Od Barda, no nie, nie, nie.
Nie!
Gdzie nasz damage? Nie.
Kurwa mać. No zabrakło, zabrakło.
Bart jebnął R, jak trafiłem Caitlyn. Zatrzymał to. Zagrał jak enemy Bart jakby, obronił od obrażeń. To samo mówi Ezreal, naprawdę tak było, Krzychu.
Wydaje mi się, że to, albo ty dałeś R i on zerkował.
Ale ja... Tak, jeszcze mało tego, tam sku poszło, idealnie było trafienie, była dead. No niedobrze.
Ja w ogóle od tego Zaka dostałem w tej walce 5000 obrażeń. Pojebany na tym buildzie.
No ciekawe jest, full AP i bije dużo, no.
Znaczy on tak ma maskę, nie? Ale nie, no ma Protobelta, dobra. Jeszcze ten Conqueror, no. To jest jeden z tych tanków, który one-shotuje.
Kurczę, a ten Baron, nie chcemy spróbować contest? Czy to ma być pasyw obrona?
Nie no, chodźmy, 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 chodźmy. Wydaje mi się, że nie możemy tego oddać. Ja tam po prostu wlecę R-ką, pobiegnijcie za mną i tyle, i się bijemy.
Dobra.
Bez wizji.
Co jest? Zonia w miejscu. Ja pierdolę, dobra. Nie ma co. Użyła Zonię.
Troluję.
Użyła Zonię i ją dopadli przez to. O!
Zabiłem Talię, ale to jest za mało chyba.
Dobra, koniec gry. A bywa i tak, no.
Jak to, że ten Zac nie puszcza. Nie, on nie puszcza. Po prostu trzyma się mnie.
No ale zrucha ten Zac.
Będę go prawie do jakiego smurfidło. Napierdala tylko Zakiem i wygrywa większość gier. No Zac jest dobry w tanków, nie? W ciebie jest dobry. Lubi długie walki. Ezreal też zawiódł. Jak na to, że mieli tą przewagę, to nie rozpędził się. Ale widzisz, sama taktyczka tutaj, wiesz, Hullbreakerek, akurat Shen jest jednym z tych czempionów, który dobrze broni wieży. Od razu mnie tautuje, wieża mnie zaczyna napierdalać.
Nie, no, zjebałeś topa.
Nie, ciężko jest ją wziąć.